Ziemia w opałach. Jak zapewnić wodę, żywność i dobre środowisko? Kluczowe znaczenie rolnictwa. Zawirowania na rynkach, lokalna produkcja, globalne wyzwania w zarządzaniu, w uprawie, produkcji trzody i mleka. O tym podyskutujemy w Sali Ziemi w Poznaniu 28 listopada. Musisz tam być. Takim spotem zapraszałem Was wszystkich do Sali Ziemi w Poznaniu na nasze ósme już forum rolników i agrobiznesu. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, tak samo jak my już jesteśmy gotowi, wszystko jest przygotowane na ostatni guzik, a Sala Ziemi, oczywiście jesteśmy tydzień przed, będzie w zupełnie innej aranżacji i czeka na naszych gości, na naszych rolników, znajomych, kolegów, przyjaciół. Bardzo gorąco zachęcam, żebyście przyjechali już wcześniej, o godzinie 9 nawet wcześniej, bo będziemy serwowali wielkopolskie śniadanie, będziecie mogli się napić kawy, bo chcemy punktualnie o godzinie 10 rozpocząć nasze forum, nasze spotkanie. Serdecznie zapraszam 28 listopada, Sala Ziemi w Poznaniu, z Sali Ziemi w Poznaniu. Do zobaczenia.